Mateusz, jak to się stało? Zrobiłeś gacie.
Tak. O, teraz ty.
Boom, siemanko, witam ponownie na kanale Szkoły Kota. Słuchajcie, dzisiaj szybki wyjazd na Rympał na fyrtlu, taka Liga K1. Trochę nie domaga mi gardło na sali, myślę, że będzie jeszcze lepiej. Dlatego zaraz biorę tabletki, schodzę po resztę, już wszyscy pewnie czekają przy busie. I co? I lecimy.
Dla reportera.
Chodź, chodź, chodź. Tam nagra jaka Warszawa. Tam nagraj, tam.
Ej, ale ładne. Zielona strzała. Nie podoba ci się? Się nie zna.
Właśnie dojechaliśmy na miejsce. Meldujemy się w Śremiu.
Jak? Czy jesteś gotowy do walki?
Gotowy jak zawsze.
A czy waga jest zrobiona?
Wagi nawet nie musiałem robić.
A?
No. Nie no, myślałem, że będę musiał, ale jednak nie muszę.
Dobrze.
Musiał, nie musiał.
No i dobrze. Gotowi do walki?
Tak jest.
Jak nastawienie?
Takie jak zawsze.
Mariusz.
Ojo.
No i dobrze. Julka, będziesz kibicować, nie?
No jasne.
No i zaczynamy powoli rywalizację. Pierwsze waleczki. My już po śniadanku, dwóch gomoni nam jeszcze gdzieś zwiało. Tyle. Trochę nam się przedłużyło. Start miał być o której? O 10, nie? A nie. To już sobie się nie przedłużyło. O której miał być start? O 10 czy 9:30? O, nie, start miał o której być? O 10. To jest okej. To jest okej. Mariusz, jak nastawienie? Mariusz będzie przecierał szlaki Emeritos Banditos. Tutaj już mamy naszych doświadczonych kocurków. Potem was zabierzemy jeszcze na oprowadzkę po sali, ale na razie jest zimno i nie ma po co się ruszać.
Gotowy?
Gotowy. Jeszcze nie, ale za chwilę będę. Ty też masz takie?
No, ja mam podobne.
Mateusz, jak to się stało? Zrobiłeś gacie.
Ale teraz mam fajne, bo mam klubowe.
Kościa. Poczekaj. A, bo różnicę pisze, dlatego nie może być. Kalafiory są? <laughs> Takie zasady, nie można mieć napisu ani Muay Thai, ani Jiu-Jitsu, ani nic innego niż kickboxing. Tak?
Ja mam szkoła kota.
To może być. Klubowe? Klubowe? Tak, my mamy wszystko. 5 walki Mateusz bierze, rozbierze. Ty, top model! Mateusz zrobił kolejną spodenkę. Wszyscy są w szoku.
Kibice. Dobre było?
No nie zjadłem do końca jeszcze. A twoje dobre było?
No takie średnie, ale wciągnęłam. <laughs> Najszybsza walka w życiu.
Tak jak się przeciera szlaki w Banditos. Szybko z Mariuszem. Jak na razie chyba zrobił najszybszą walkę na Rympale. Mariusz, powiedz, ile ty masz lat?
41.
41, 2 lata, no półtorej na sali.
Niecałe 2 lata, tak, na sali.
W Emeritos Banditos, dlatego wiek nie gra roli, tylko trzeba się brać do roboty.
Zawsze można zacząć i dobrze kończyć.
Jeszcze raz gratulacje do Mariusza, a my lecimy dalej. Wow!
Niebieskiego Szymon Jakubczyka.
Widzieliście wcześniej parę waleczek już zakończone w bardzo ładny sposób. Teraz też mocna walka. Zaraz wychodzi Mateusz, po Mateuszu Dawid. W końcu będziemy mogli uciekać do domu, bo już jest godzina 17. Bądźcie z nami, nie ma miękkiej gry.
I'm sexy and I know it.
<laughs> Jak się czujesz, w końcu odpaliłeś?
Bardzo dobrze. Tego potrzebowałem, takiego odpalenia się podczas walki, żeby...
Ale na treningu i tak dostałeś troszeczkę. Za pierwszą rundę to...
Trzeba to wyczuć, ale moim zdaniem...
Ale w końcu i wycinanie poszło i wszystko.
No, debiut w K1.
Można, zaliczamy i teraz, żeby ta forma się utrzymała. I tyle. Co, jesteśmy po ostatniej walce. Ciekawe, czy będzie nas słychać. W ostatniej walce Dawid wytrwał do drugiej rundy, taka 4 miesiące. Walki jakoś mu poszło, nie?
Jakoś
Ostatnia waleczka. I tyle, zaraz się zbieramy do domu. Będziemy na maku czy gdzieś, zrobimy jakieś może większe podsumowanie. Pani Cecylio, zapraszam, zapraszam jeszcze. Tak, tak, tak.
Witamy.
Witamy serdecznie Pani Cecylię. Co Pani sądzi o zawodach? O Rympale?
No powiem, ja już tu sędziuję na Rympale już któryś rok i muszę powiedzieć, że poziom, jeśli chodzi o poziom, to naprawdę idzie w górę. Fajnie ilość walk też z rympału na rympał jest coraz większy, więc super, że to tak się rozeszło, że coraz dalsze miejscowości przyjeżdżają tutaj do Rafała.
Tak. Ale fajnie jest w ogóle ten całe tempo walk zachowanych. Nie ma jakichś pomyłek czy coś.
Tak, tak. Myślę, że nikt nie może narzekać na tutaj właśnie na organizację, więc myślę, że
No, początek się zaczął chyba co do minuty.
tak. <laughs> No tak, zawsze są jakieś tam takie ten, ale najważniejsze, że dobrze się kończy.
Pozdrawiam serdecznie i
Powodzenia.
tak by to było. Szczęśliwa rodzinka. Nasza kamerzystka. Druga kamerzystka umiera. Jak tam, Oluś?
Elegancko.
Jakoś to poszło.
Nie wiem, czy będzie nas dobrze słychać, dlatego pojedziemy gdzieś tam, ponagrywamy trochę więcej, pogadamy, pośmiejemy się. Także czekamy jeszcze może na dyplom za najlepszą waleczkę dla Mateusza albo Szymona i do zaraz.
Zostawiałeś auto?
Tak. W końcu nasz Mateusz odpalił na końcówce, nam zrobił prezent na 18. Teraz wszystkie ładne dziewczyny spada dla Mateusza. W komentarzach.